Dobro wypełnia tej rzeki bieg, każdy mój smutek w źródle topi się ocean łaski, większy niż ten strach, niech się rozlewa, rośnie.
W momencie, kiedy kapłan stanął przede mną z Najświętszym Sakramentem, wszystko we mnie pękło.
Jest to Kościół aktywny, jest to Kościół wielbiący.
Jest to także dla nas łaska, że możemy tutaj być, wzrastać.
Byłem bardzo człowiekiem zagubionym. Przyprowadziła mnie tutaj moja żona.
Wnosi w moje życie cierpliwość, wnosi w moje życie radość. <laughs> Ładuje mnie na co najmniej miesiąc do następnej mszy świętej.
Kto śpiewa, dwa razy się modli. Dlatego śpiewamy, modlimy się, pomagamy ludziom się modlić.
Tutaj dokonują się wielkie cuda, tutaj objawia się Boża chwała. Taka msza przyniosła mi uzdrowienie.
Piękne uwielbienie.
Taki Kościół przynosi radość. Bóg naprawdę działa.
Przede wszystkim spotkanie z żywym Chrystusem.
Człowiek może obserwować tych ludzi, którzy przychodzą z ogromną wiarą, oczekiwaniem, są bardzo aktywni. To jest po prostu żywy, prawdziwy Kościół.
Jeśli chcesz poznać też Pana Boga jako prawdziwego lekarza, który uzdrawia, spróbuj, przyjdź, zobacz. Otwórz się na Niego, zobaczysz. On zadziała, na pewno nie będziesz tego żałował. Ja tego jestem najlepszym przykładem.